Witam wszystkich szanownych oglądaczy. Ja jestem Invader i dziś mam niewątpliwą przyjemność zaprezentować Wam takie króciutkie podsumowanie nowego dodatku, dodatku M21. Jak widzicie, udało mi się dosyć wbić tego Mythica, co prawda do końca zostały tylko 3 dni, no ale <clears throat> szczerze wątpię, że uda się zmieścić w top 1200, co daje Mythic Invitation. No a też szkoda mi życia, jakby nie jest to mój najważniejszy cel na ten moment, żeby grindować w Mythicu. Wracając do głównego tematu. Mamy M21. M21 obfituje w nowe typy kart, mechanik, tak naprawdę nie do końca nowe. Taka pierwsza zmiana to, <laughs> uwaga, wszystkie houndy stały się od teraz psami, czyli mają typ dog. Pojawił się keyword dla mielenia kart, teraz to się nazywa mill po prostu, czyli wszystkie karty, które odrzucają Wam bibliotekę do graveyardu, <clears throat> od teraz to będzie nazywane mill. Jest powrót mechaniki phasing, jest powrót mechaniki prowess, kilka jeszcze innych keywordów, typ shrine'ów jako enchantmenty, który był gdzieś tam parę dobrych lat temu, jeśli dobrze pamiętam, w Kamigawie. No i teraz co? Otworzę kilka paczek i opowiem Wam, jakie karty, powiedzmy, skupiając się na R-kach, żeby nie przedłużać zbyt mocno, jakie karty tutaj się przewijają. Czyli <clears throat> lecimy do R-ki. No i mamy Nakromentię, karta zatrzymany, dwa czarne, jeden szarej. Wybieramy nazwę karty inną niż Basic Land. Przeszukujemy graveyard, rękę i bibliotekę za tą kartą i exilujemy. Gracz Przetasowuję bibliotekę i tworzymy 2-2 czarnego zombie za każdą kartę exilowaną w ten sposób. No, brzmi to naprawdę ciekawie. Zobaczymy, jak to później w rzeczywistości wyjdzie. Wstępnie powiedziałbym, że świetna karta sideboardowa. Ok, mamy See the Truth. Sorcery Speed już mnie nie do końca przekonuje. Dwa many, jeden niebieski i jeden szarej. Patrzymy na trzy karty z biblioteki. Jedną bierzemy na rękę, resztę na bottom biblioteki. Jeśli ten spell został rzucony spoza ręki, kładziesz te karty na swojej ręce. No, dosyć dziwna karta, wydaje się do zastosowania, ale chyba nie będzie aż tak wybitnie grywalna. No zobaczymy. <clears throat> No jest Lili. Niewątpliwie się cieszę na samą myśl posiadania. Ta Liliana za 4 many, 2 czarnej, 2 szarej. Ma 4 loyalty. Każdy gracz na plus 1 loyalty. Każdy gracz discarduje kartę, każdy przeciwnik, który nie może, traci 3 życia. Co ważne, my nie tracimy nigdy tych 3 życia. Ok. Na minus 3 kreatura dostaje minus x minus x, gdzie x to jest liczba kart w graveyardzie. Fajne, spoko. No i ultimate minus 7, dostajemy emblem na początku kombatu. Target creature z graveyardu kładziemy na battlefield z haste'em. Spoko. Bardzo, bardzo przyjemna Lili. <clears throat> Kolejny boosterek. No to jest karta, nad którą się zastanawiałem, czy jest do zastosowania. Za 2, 2, 1 Spirit Roach i ten Roach może być kluczowy, bo jest to jakiś rodzaj kreatury, gdzie one się ze sobą w miarę kombują, tak patrząc nawet pod kątem z czerwonej Robbera, czyli ten Spirit atakując pozwoliłby nam ewentualnie z Robbera zagrać kartę. Kiedy zostaje odtapowany, możesz zapłacić 2, jeśli zapłacisz, dociągasz kartę, spoko.
Kiedy przeciwnik zagrywa kartę nie z ręki, dociągamy kartę, też sounds fair. No i za zdiskardowanie karty jest nieblokowalny. No, wydaje się w porządku, ale tak jak znam niebieską, to może być z tym bardzo, bardzo różnie. Patrzmy dalej. Jest Speaker of Heavens. Za jeden Vigilance Lifelink 1-1 już samo w sobie jest lepsze troszkę niż spora część kreatur z lifelinkiem. No, plus ten Vigilance, że tak powiem. No i zdolność, tworzymy anioła 4-4 z flyingiem, tylko jeśli mamy 7 więcej niż początkowe życie i tylko wtedy, kiedy możemy zagrać sorcery. Wydaje się spoko. Nie przesadzałbym tutaj, nie ochał, achał, ale jest to taka przyzwoita kreaturka za jeden. Być może gdzieś znajdzie miejsce w jakimś mono white life gainie. Czemu by nie? No i tutaj przy okazji, jak już wspomniałem, mamy pierwszy ze shrine'ów. Każdy kolor ma swój jeden shrine. No i każdy ten shrine daje jakąś inną specyficzną zdolność. Zwykle w połączeniu z innymi shrine'ami robi, delikatnie mówiąc, więcej. Tutaj za jeden many discardujemy ląda lub shrine'a i ten sanctum zadaje x damage'ów w kreaturę lub planeswalkera, gdzie x to jest liczba shrine'ów, które kontrolujemy. No, raczej nie, ale nigdy nie wiadomo z takimi kartami jak shriny. Może przez przypadek to będzie działało. Mamy Fabled Passage, czyli jeden z fajniejszych lądów w tym momencie w standardzie. Pozwala nam za poświęcenie i stapowanie przeszukać bibliotekę dla Basica i położyć go na Battlefieldzie stapowanego, no oczywiście tasując później bibliotekę. Jeśli mamy 4 lub więcej lądów, ten ląd wchodzi odtapowany, to jest akurat bardzo ważna sprawa. Fajnie się to napędza z Uro przede wszystkim w tym momencie i no na razie wydaje mi się, że to jedyne takie większe zastosowanie w tej rzeczywistości, gdzie Rakdos Sacrifice wydaje się być w odwrocie. No zobaczymy. Tak czy siak jest to na pewno bardzo solidna erka, z której się cieszę. Jest to przedruk oczywiście, ale tak jak mówię, warto ją mieć.
Tutaj podgląd na Uncommona za 2, 2, 2, czyli jakaś kolejna dopałka do Azorius Flyingów. Kreatury z Flyingiem kosztują jeden taniej, to już brzmi dosyć dobrze. I kiedykolwiek kreatura z Flyingiem wchodzi na battlefield, on dostaje +1/+1 do końca tury. Spoko. W takim Azorius flyingowym decku może znaleźć miejsce. Mamy Thief's Guild Enforcer za 1-1-1 na flashu. What for, I don't know. Kiedy Thief Guild Enforcer lub inny rogue, o, a propos rogue'ów, wchodzi na battlefield pod twoją kontrolą, każdy przeciwnik miluje dwie karty, przemiela dwie karty, zwał jak zwał. Tak długo jak przeciwnik ma 8 lub więcej kart w graveyardzie, on dostaje +2, +1 i deathtouch. Okej. Wydawało się słabo. W sumie za jeden many dostajemy kreaturę 3-2 z deathtouchem. Myślę, że do pomyślenia. Razem z tamtym drugim rogiem właśnie niebieskim może to mieć jakiś spory sens. No i to wszystko, jeśli chodzi o paki. Teraz jeszcze krótka sprawa odnośnie rzeczywistości deków. Na ten moment przygotowałem takie dwie wersje jednej talii, która wydaje się najbardziej ciekawa po wyjściu M21, czyli to są talie na Dread Presence, oparte na Dread Presence. Ciekawe, dlaczego mi się Arena nie chce otworzyć na full screen. Pewnie się wszystko zawiesiło i szlag trafił cały film i misterny plan. Ciekawostka. Ok, coś wróciło, coś działa. I coś znowu nie działa. No w każdym bądź razie mamy te Dread Presence'y, mamy Bolas Citadela, mamy oczywiście podstawę Growth Spiral, Uro, plus Driada. Deck, który wydaje się być bardzo, bardzo sympatyczny, bardzo ciekawie się prezentuje w takich pierwszych testach. No i to jest wersja czterokolorowa, która z białej many, z czarnej wprowadza kilka udogodnień. Natomiast wydaje mi się, że ta druga wersja będzie lepsza o tyle, że ma dużo więcej możliwości rampienia, bo tutaj mamy Grazery, mamy Cultivate'y, no Azusa to jest akurat taka kosmetyka, powiedzmy. No i mamy Ugina, który przy takiej rampie może realnie wyjść w piątej turze i czasami nieźle namieszać. Krótko, jeśli chodzi o sposób działania talii. Oprócz tego, tak jak mówiłem, że talia się rampi od pierwszej tury, to chodzi tutaj o ten Dread Presence, o tego Nightmare'a, który pozwala nam za każdym razem, jak wprowadzamy Swampa do gry, albo dociągnąć kartę i stracić jeden życia, albo strzelić dwa damage'a w dowolny cel i dostać dwa życia, czyli w połączeniu z Driadą, w połączeniu z Bolas Cytadelą mamy po prostu możliwość wysypywania kart kolejnych i kolejnych, odzyskiwania życia i po prostu zabicia przeciwnika, zanim się zorientuje, że coś się zaczyna dziać nie tak. Więc to jest taka talia, która pierwsza w moim odczuciu zwróciła na siebie uwagę. Na pewno jest grywalna. Na dłuższą metę wydaje mi się, że będzie to bardziej fun deck niż jakiś tier 1 deck, ale to może być różnie. Ta talia na pierwszy rzut oka zjada wszystkie monoredy. Mogę się mylić, ale jest chyba mocniejsza na taki matchup niż na przykład Reklamacja. Natomiast sama w sobie chyba z reklamacją sobie nie radzi najwspanialej, ciężko powiedzieć. No, że reklamacja nadal jest najsilniejszym archetypem w tej chwili, to no nie jestem przekonany, że ten Dread Presence może na dłużej zagościć w mecie. Aczkolwiek obserwuję z ciekawością, bo jest to na pewno bardzo, bardzo no, przyjemna talia do gry.
Bardzo łatwo, bardzo sympatycznie się nią gra, no i tak zabijamy trochę nie wiadomo skąd. Bardziej polega to na tym, żeby sobie dobrze karty przewijać z cytadeli, no i myśleć za każdym razem, jak karta jest na topie, co z nią zrobić, czy ją zagrać, czy ją dociągnąć. No różne możliwości mamy przy posiadaniu odpowiednich kart na ręce, no i na topie biblioteki. No to jest wszystko, co chciałem Wam na ten moment powiedzieć. Na ten moment opowiedzieć jeszcze tutaj właśnie na sam koniec szybki look na kreaturkę z Prowessem. Prowess to jest mechanika, która wróciła bodajże z Khansów, jeśli dobrze pamiętam. Czyli za każdym razem jak... A to nie jest chyba Prowess. To Prowess sam w sobie, za każdym razem jak zagramy kartę non-creature, daje nam +1/+1 do końca tury. Natomiast to jest jeszcze jego zdolność, kiedy zadaje combat damage, możemy dociągnąć kartę. Jeśli dociągnęliśmy, to discardujemy kartę. No okej, jest tego w tej chwili pełno. Ach, jeszcze na koniec dwie karty, które wydają się najlepsze w całym secie. Jedna to jest przedruk, to jest Ugin The Spirit Dragon. Przedruk z setu Tarkirowego, z setu Khansów. Natomiast nie jest to Khans of Tarkir, tylko któryś kolejny dodatek, już nie pamiętam jaki. Mniejsza o to. Bardzo dobry mythic, bardzo dobry Planeswalker. Za 8 dowolnej many, 7 loyalty, plus 2 Ugin zadaje 3 damage'a w dowolny target, minus X exilujemy wszystkie permanenty z kosztem X lub mniejszym, które są jednego lub więcej kolorów. No, bardzo ważny mass removal. No i ultimate, dostajemy 7 życia, ciągniemy 7 kart, a później 7 permanentów możemy z ręki położyć na battlefield. Rzeźnia oczywiście. Także ten Ugin jest warty wspomnienia, bo jest to na pewno najmocniejsza, jedna z najmocniejszych kart w secie. Przy tej rampie, która w tej chwili występuje, naprawdę realnie można go zagrać w piątej turze bez jakichś strasznych problemów. No a oprócz tego sam w sobie naprawdę robi bardzo dużo. A druga karta to jest, a jakże, Teferi.
zwany przeze mnie w ten sposób. Nowy Teferi Master of Time wychodzi za 4 many, 2 niebieskiej, 2 szarej, ma 3 loyalty. No i tu jest największy myk z tym Planeswalkerem, że on może aktywować ability, loyalty ability nie tylko w naszej turze, ale również w turze przeciwnika i wtedy, kiedy możemy zagrać instant, czyli instant speed w turze swojej, w turze przeciwnika dostajemy +1 i ciągniemy kartę, później discardujemy kartę, spoko. Natomiast na -3 właśnie wraca ta mechanika phasing, czyli dowolną targetujemy kreaturę u przeciwnika, którą phasujemy, czyli jest to taki trochę exile, ale nie do końca, bo exile usuwa kreaturę czy kartę ogólnie poza grę, a phasing de facto powoduje, że kreatura jest dalej w grze, ale poza nią. Jest to taki trochę niesprecyzowany obszar. No chodzi generalnie o to, że kreatura nam nie zada obrażeń, jeśli ją wyfejzujemy przed walką, tudzież w trakcie walki, przed zadaniem obrażeń. No i taka kreatura, która fejzuje razem ze wszystkim, co ma na sobie, czyli countery, wszystkie ekwipunki, cały sprzęt fejzuje razem z nią. No i wraca w następnej turze, jeśli dobrze pamiętam, w upkeepie, chyba w upkeepie. Wraca w następnej turze razem z tym wszystkim, nie aktywując triggerów, bo tak jak mówię, cały czas fejzująca kreatura jest jakby w grze, z tym, że nie do końca. Ona znikąd nie wraca w każdym bądź razie, o to się temat rozbija. No i Ultimate za minus 10 gramy dwie następne tury po tej jednej, czyli jedyne co, ten Ultimate jest dosyć drogi, bo jednak 5 w pierwszej turze, nazwijmy to, bo w turze przeciwnika będziemy mieli już 5, 7, 9, no tak na czwartą turę możemy liczyć na dwie dodatkowe tury przy założeniu, że tylko będziemy ciągnąć kartę i discardować. Ale wydaje mi się, że to nie o to się będzie rozchodzić z tym Teferim, raczej chodzi o przewijanie kart i o to fejzowanie w razie czego, żeby przytrzymać przeciwnika na odległość. Także Teferi zdecydowanie na ten moment jest najmocniejszą kartą w całym secie i no już gdzieś widziałem pierwsze zastosowania. Osobiście uważam, że to jest dalekie od tego, co jeszcze będzie można z niego wycisnąć. Natomiast na pewno będzie taką zmorą za jakiś czas, jak ten wcześniejszy Teferi, a może będziemy mieli czasy dwóch zmór jednocześnie, czyli dwóch Teferich, którzy będą wkurzać przeciwników, wracając karty na rękę i fejzując kreatury, nie dopuszczając praktycznie w ogóle do ataku. No ja bym to tak właśnie widział. Bardzo, bardzo, bardzo ciekawa karta, szczególnie jako pierwszy Planeswalker, który może zagrywać, może używać swojej zdolności w turze przeciwnika. Rozgadałem się, bardzo Wam dziękuję za uwagę, za dzisiaj. No i do zobaczenia niebawem na jakichś draftach z M21, niewątpliwie. Jak Wam się podobało, nie zapomnijcie polajkować ten materiał, zasubskrybować kanał, jeśli tego jeszcze nie zrobiliście. I tak jak mówię, do zobaczenia, bądźcie zdrowi.